Co jeśli najpotężniejsze myśliwce w Europie mogłyby zostać wyłączone naciśnięciem przycisku? Przez dziesięciolecia kraje europejskie polegały na amerykańskiej broni do obrony. Ale teraz przerażająca możliwość wysyła falę szoku przez kontynent. Czy Stany Zjednoczone Ameryki mają moc do zdalnego wyłączenia floty europejskich myśliwców F-35? Niektórzy eksperci wierzą, że tak. Wraz z powrotem Donalda Trumpa na scenę obawy tylko się nasilają. Wyłącznik awaryjny pozwoliłby Stany Zjednoczone Ameryki sparaliżować europejskie siły powietrzne, zmieniając ich najnowocześniejsze samoloty w bezużyteczne kawałki metalu z dnia na dzień. Czy to tylko paranoiczna teoria spiskowa, czy prawdziwe zagrożenie? Czy Trump faktycznie mógłby uczynić europejskie F-35 orki bezwartościowymi? A jeśli tak, co to oznacza dla przyszłości europejskiej obrony? Dowiedzmy się. 9 marca brytyjski medium The Telegraph opublikowało raport analizujący potencjalne groźby wyłączenia przez Trumpa. Niektórzy europejscy urzędnicy uważają, że horda myśliwców F-35, która wkrótce trafi do Niemiec, mogłaby zostać dezaktywowana przez Trumpa. Ta umowa jest ogromna. Niemcy zobowiązały się do zakupu 35 najbardziej zaawansowanych na świecie myśliwców za ponad 9 miliardów dolarów. Dla kontekstu, niemieckie siły powietrzne mają łącznie 584 samoloty, z czego 129 to myśliwce. Nadchodzące F-35 zwiększyłyby te 164, znacznie wzmacniając niemieckie siły powietrzne. Amerykańskie F-35 stanowiłyby niespełna 25% wszystkich sił powietrznych Niemiec. Wyłącznik Trumpa mógłby katastrofalnie wpłynąć na Niemcy. Jednym rozkazem mógłby uziemić większość niemieckich myśliwców. Czy na pewno? Sama gazeta Telegraph zauważa, że od dawna spekuluje się, czy Stany Zjednoczone Ameryki mogą unieruchomić swoje myśliwce F-35 za naciśnięciem przycisku. Pomysł posiadania przycisku wyłączającego wydaje się drastyczny. Sugeruje to, że Stany Zjednoczone Ameryki sprzedaje broń, którą może błyskawicznie unieruchomić, jeśli uzna, że sojusznik przekracza granicę. Nigdy nie potwierdzono istnienia takich przełączników. Istnienie takich przełączników wydawałoby się niemal szalone. Jednorazowe użycie przez Stany Zjednoczone Ameryki przełącznika śmierci spowodowałoby zaprzestanie zakupów amerykańskiego uzbrojenia przez wszystkich klientów. Jak mogliby kontynuować? Jakie wojsko chciałoby walczyć z bronią, która mogłaby zostać dezaktywowana w każdej chwili? Wrócimy do tego później. Na razie istnienie wyłącznika F-35 to wciąż plotka. Jednakże to plotka, którą niektórzy w Europie uznają za prawdę. Wśród nich jest Joachim Schranzhofer, szef komunikacji w Hensoldt, niemieckiej firmie zbrojeniowej, który rozmawiał z niemieckim serwisem informacyjnym BILD na początku marca. Schranzhofer stwierdził, że istnienie wyłącznika F-35 to więcej niż plotka. Nie rozwinął, co miał na myśli, ale implikacja jest jasna. Stany Zjednoczone Ameryki mogłyby wyłączyć europejskie F-35, które po prostu przestałyby działać. Te zarzuty skłoniły kilka innych osób w Europie do zakwestionowania istnienia wyłącznika F-35. Na początku marca szef obrony Belgii, generał Frederic Van Siena, ostro skrytykował wspomniane raporty. Nie ma wskazań, że to możliwe, powiedział Van Siena belgijskiej gazecie.
F-35 to nie jest zdalnie sterowany samolot. Program bazuje na globalnym wsparciu logistycznym, z częściami zamiennymi przemieszczanymi między krajami użytkowników. Szwajcarski Departament Obrony Federalnej podziela twierdzenia Fan Sieny. W komunikacie prasowym z dnia 7 marca organizacja stwierdziła, że nie jest możliwe zdalne sterowanie lub blokowanie myśliwców F-35A, na przykład poprzez zewnętrzną ingerencję w elektronikę. Szwajcaria może używać swoich systemów broni i kierowanych pocisków do własnej obrony bez uzyskiwania zgody. Może to zrobić samodzielnie w każdej chwili. Dodając do wszystkich tych zaprzeczeń, producent odrzutowca Lockheed Martin wysłał e-mail do Warzone lub TWZ, aby skonfrontować zarzuty, że w ogóle istnieje jakikolwiek wyłącznik. Wskazało na twierdzenia Belgów i Szwajcarów, aby wyjaśnić, że Trump nie ma dostępu do jakiegoś magicznego przycisku, który mógłby uziemić F-35 w mgnieniu oka. Problem rozwiązany. Groźby Trumpa nie mogą zostać zrealizowane, bo wyłącznik F-35 nie istnieje. Potwierdziły to liczne kraje europejskie oraz główny producent odrzutowca. Niestety, to nie jest takie proste. Aby to wyjaśnić, wystarczy spojrzeć na niedawne problemy Ukrainy z amerykańskim myśliwcem F-16. Podczas wojny prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wielokrotnie apelował do sojuszników o dostarczenie myśliwców F-16. Zełenski wierzył, że te myśliwce będą więcej niż godnym przeciwnikiem dla większości rosyjskich myśliwców używanych na Ukrainie. Byłyby one również niezbędne dla obrony powietrznej. F-16 są wystarczająco szybkie i dobrze uzbrojone, aby zestrzeliwać pociski i drony wystrzelone z Rosji w kierunku Ukrainy. Europa w końcu zareagowała na apele. Do czerwca 2024 roku mała aliancja europejskich krajów NATO zgodziła się przekazać 65 F-16, z których pierwsze dotarły do kraju w lipcu 2024 roku. Więcej ma jeszcze przyjść. Według Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych flota myśliwców Ukrainy liczyła 69 samolotów w marca 2023 roku. Nadchodzące F-16 niemal podwoiłyby potencjał ukraińskiego lotnictwa. To były same dobre wiadomości dla Ukrainy w tamtym czasie. Jednak zobowiązanie do dostarczenia amerykańskich myśliwców złożono przed prezydencją Trumpa. Trump nie jest w stanie powstrzymać dostawy F-16 na Ukrainę. Pochodzą z krajów europejskich. Jednak jego ostatnie decyzje pokazują, że potrafi zastosować pewien wyłącznik na tych odrzutowcach. To nie jest przełącznik, który od razu wyłączy F-16. Stany Zjednoczone Ameryki mogą dyskretnie ograniczyć skuteczność ukraińskich F-16, zamiast otwarcie odmawiać ich dostarczenia. Trump zawiesił pomoc wojskową i udostępnianie informacji wywiadowczych dla Ukrainy na początku marca. To już było problematyczne dla ukraińskich F-16. Zawieszenie pomocy prawdopodobnie uniemożliwiłoby dostarczenie Ukrainie rakiet i innego uzbrojenia, które mogłaby wykorzystać w swoich myśliwcach. Zawieszenie wymiany informacji wywiadowczych oznacza, że Ukraina nie może uzyskać od sojuszników informacji potrzebnych do skierowania F-16 w odpowiednim kierunku podczas konfrontacji z zagrożeniami ze strony Rosji.
Najbardziej niepokojące dla Ukrainy jest to, że zawieszenie przez Trumpa zatrzymało również niezbędne wsparcie dla zakłócaczy radarowych F-16. Zakłócacze zapobiegają wykrywaniu ukraińskich F-16 przez rosyjskie siły powietrzne, dopóki nie jest za późno. Są to kluczowe środki ochronne. Bez nich F-16 są łatwym celem. Pomimo niesamowitej szybkości, rosyjskie radary mogą je wykryć i zestrzelić precyzyjnymi pociskami, zanim piloci wykonają misję. Europejski konsorcjum krajów, które dostarczyły F-16 Ukrainie, zostało zobowiązane. Siły powietrzne Stany Zjednoczone Ameryki zaprogramowały moduły przeciwdziałania elektronicznego AN ALQ-131 na odrzutowcach. Zdolność ta jest kluczowa dla Ukrainy, która rozpoczęła wojnę z Rosją bez znaczących zakłóceń powietrznych. Rezultatem była utrata około 100 myśliwców MiG i Suchoi w pierwszych miesiącach inwazji. AN AL Q131 zapewni ochronę dla F-16 Ukrainy, umożliwiając działanie bez obawy o natychmiastowy atak Rosji. Forbes zauważa też, że ukraińskie F-16 mogą korzystać z dwóch innych amerykańskich systemów obronnych. Systemu dystrybucji zintegrowanego z pylonem, system dystrybucji zintegrowanego z pylonem oraz zintegrowanego systemu pylonu walki elektronicznej, zintegrowany system pylonu walki elektronicznej. PIDy wyrzucają metalowe odłamki i gorące flary wokół F-16, zakłócając sygnały radarowe i uniemożliwiając rosyjskim przeciwlotniczym pociskom kierowanym pod czerwienią dotarcie do samolotu. ECIPS może obsługiwać zakłócacze radarowe i systemy ostrzegania o pociskach, pozwalając pilotom F-16 unikać zagrożeń powietrznych. Dlaczego te systemy są ważne? Według Royal Bank of Canada i Ukraine z 9 marca zawieszenie przez Stany Zjednoczone Ameryki pomocy wojskowej i wywiadu oznaczało, że ukraińskie F-16 musiały funkcjonować bez tych kluczowych elementów wyposażenia. Zauważa, że Ukraina ma inne opcje. Francja obecnie pracuje nad wyposażeniem swoich myśliwców Mirage 2000 w systemy walki elektronicznej przed wysłaniem ich na Ukrainę. Problemy z ukraińskimi F-16 dowodzą, że Trump nie musi mieć dostępu do przycisku zniszczenia, aby uziemić myśliwiec. Wystarczy zablokować dostęp do kluczowych elementów niezbędnych do bezpiecznego funkcjonowania odrzutowca, aby osiągnąć ten sam rezultat. Trump zniósł zawieszenie pomocy Stany Zjednoczone Ameryki i udostępniania informacji wywiadowczych Ukrainie. Co problemy Ukrainy z F-16 mają wspólnego z wyłącznikiem F-35? Sytuacja z F-16 ujawnia, że amerykańskie myśliwce są zależne od dostaw i serwisu z Stany Zjednoczone Ameryki, by móc latać. Dotyczy to F-35 i F-16.
Szwajcarzy zauważyli, że F-35 nie jest zdalnie sterowanym odrzutowcem, lecz systemem powietrznym mocno zależnym od amerykańskich łańcuchów logistycznych, konserwacji i sieci komputerowych. Według TWZ każdy F-35 eksportowany do kraju europejskiego podlega surowym kontrolom amerykańskim i jest zależny w krytyczny dla operacji sposób od wsparcia zapewnianego przez Stany Zjednoczone Ameryki, rząd i kontraktorzy odpowiedzialni za budowę samolotu i jego wielu systemów wsparcia. Jak napisał Tyler Rogoway z TWZ na 10 w następstwie raportów o groźbach Kill Switch, nie potrzebujesz Kill Switcha, aby poważnie utrudnić użyteczność eksportowanego systemu broni. Wystarczy przestać wspierać system, a zacznie zanikać. Im bardziej zaawansowany, tym szybciej ulegnie degradacji. F-35 to najnowocześniejszy myśliwiec na świecie, co oznacza, że zanikanie nastąpi niemal natychmiast. Niestety, samolot został zaprojektowany jako platforma wspólna dla Europy. Mimo że to amerykański produkt, istnieje on dzięki współpracy Stany Zjednoczone Ameryki z sojusznikami z NATO, którzy umożliwili realizację tego projektu. F-35 jest wynikiem współpracy wielu krajów, jak powiedział rzecznik F-35 Joint Program Office w rozmowie z TWZ. Rzecznik stwierdził, że Stany Zjednoczone Ameryki nie mają pełnej kontroli nad tym, jak inne kraje wykorzystują ich myśliwce F-35. Próbuje też stwierdzić, że fakt dogłębnej współpracy przy budowie samolotu oznacza, że Stany Zjednoczone Ameryki nie byłyby w stanie powstrzymać innych krajów przed używaniem F-35, przerywając wsparcie. To nie jest prawda. PWZ zauważa, że Lockheed Martin wraz z Pratt Whitney zachowują kluczowe prawa do danych dotyczących myśliwca. Pratt i Whitney dostarcza silniki do każdego myśliwca F-35, a zatrzymanie przez nich praw do danych utrudnia lub uniemożliwia innym firmom budowę takich silników. Prawa do danych tworzą też ograniczenia. F-35 może być naprawiany, modyfikowany i rutynowo przeglądany jedynie w obiektach obsługiwanych przez kontraktora. Gdyby wykonawcom zabroniono obsługiwać europejskich użytkowników odrzutowca, degradacja, o której wspomina Rogoway, nastąpiłaby prędzej czy później. W kraju EWZ brak jakiejkolwiek bazy wiedzy pozwalającej na to. I tu leży problem dla Europy. Trump nie ma dostępu do bezpośredniego wyłącznika. Jednak ma pewną kontrolę nad usługami, które amerykańscy producenci samolotów świadczą swoim partnerom. Podobnie jak w przypadku F-16, który stał się mniej użyteczny dla Ukrainy, po wstrzymaniu przez Stany Zjednoczone Ameryki pomocy, F-35 również stałby się bezużyteczny. Utrata dostępu do podstawowego serwisu uziemiłaby wiele z tych bardzo skomplikowanych samolotów. Gdyby Trump zabronił producentom dostarczania systemów wsparcia, pocisków i komponentów do walki elektronicznej dla europejskich użytkowników F-35, uniemożliwiłoby to im skuteczne wykorzystanie zakupionych myśliwców. Mówiąc do Defense One, Richard Abelafia z Aerodynamic Advisory dociera do sedna problemu. F-35 jest produktem ery ekstremalnego zaufania. Europejscy partnerzy Ameryki i NATO mogą stracić zaufanie do Stany Zjednoczone Ameryki, jeśli Trump zniszczy wsparcie dla tego systemu.
To prowadzi nas do oczywistego pytania. Dlaczego Trump w ogóle naciskałby to okrężne wyłączanie na samym początku? Presja była prawdopodobnie przyczyną, jak wynika z raportu Telegrafa na temat wyłącznika F-35. Decyzja Trumpa z marca o zawieszeniu pomocy wojskowej i udostępnianiu informacji wywiadowczych Ukrainie miała wywrzeć presję na Zełenskim, by rozpoczął rozmowy pokojowe z Rosją. Trump mógł również pragnąć wywierać nacisk na Zełenskiego, aby wznowić rozmowy dotyczące umowy między Stany Zjednoczone Ameryki a Ukrainą w sprawie minerałów. Zawieszenie nastąpiło kilka dni po katastrofalnym spotkaniu Trumpa z Zełenskim 28 lutego w Białym Domu, co prawdopodobnie nie było przypadkiem. Prezydent Ameryki wydawał się mówić Zełenskiemu, że musi robić rzeczy po swojemu, Trumpa, albo stracić wszystko. I to zadziałało. Delegacje Zełenskiego i administracji Trumpa spotkały się w Arabii Saudyjskiej, by omówić warunki 30-dniowego zawieszenia broni 12 marca. W chwili nagrywania Putin nie zaakceptował warunków zawieszenia broni, ale to nieistotne. Trump będzie uważał, że wstrzymanie przez niego pomocy wojskowej i wpływ tego na ukraińskie F-16 skłoniło Zełenskiego do rozmów. Podczas spotkania w Arabii Saudyjskiej prezydent Stany Zjednoczone Ameryki otrzymał obietnicę wznowienia przez Ukrainę rozmów na temat umowy dotyczącej minerałów. Trump osiągnął swój cel, odcinając Ukrainę. Europa rozważa użycie podobnych sztuczek na F-35, gdyby kraje kontynentu zaczęły się wymykać spod kontroli. Ostateczne pytanie jest proste. Aktywacja przez Trumpa wyłącznika dostaw nie doprowadziłaby do uziemienia europejskich sił powietrznych, ale miałaby pewne konsekwencje dla Europy. Utrata F-35 miałaby wpływ. 35 takich samolotów, co to prawie 1/4 ich floty myśliwców. Lockheed Martin szacuje, że do końca 2035 roku w Europie będzie działało około 600 F-35. Zakładając dalsze zakupy myśliwca przez kraje europejskie, Norwegia w marca 2025 roku otrzymała 3 kolejne, a następne są w drodze. Utrata tych samolotów przez amerykański wyłącznik byłaby katastrofalna. Nie tylko Europa straciłaby zbiorowo ważne środki powietrzne, ale nie miałaby już dostępu do tego, co powszechnie uważa się za najbardziej zaawansowany myśliwiec na świecie. Zbiorowe zagrożenie kontynentu dla Rosji i innych wrogów zostałoby znacząco zredukowane. Ale zagrożenie nie zniknęłoby z czasem. Europa już pracuje nad własnym myśliwcem szóstej generacji, który mógłby zastąpić F-35. Nazywany systemem przyszłych powietrznych walki, czyli Future Combat Air System, samolot jest rozwijany w ramach Europejskiego Programu Pozyskiwania Technologii, w którym Francja, Niemcy, Hiszpania, Włochy, Szwecja i Wielka Brytania współpracują nad nowym sprzętem obronnym. Ten samolot jest jeszcze daleko od gotowości do startu. Do tej pory widzieliśmy tylko makiety tego, jak mógłby wyglądać. Jednak jest to oznaka rosnącego trendu w Europie, polegającego na skupieniu się na własnej produkcji obronnej, zamiast polegania na Stany Zjednoczone Ameryki pod względem najbardziej zaawansowanego systemu broni. Decyzja Trumpa o zakończeniu europejskich F-35 prawdopodobnie przyspieszyłaby pracę nad tym programem. Europa posiada własne myśliwce czwartej generacji, dorównujące amerykańskim F-16.
Należą do nich Eurofighter Typhoon, który według niektórych może wkrótce przelatywać nad niebem Ukrainy, francuski Rafale i Mirage, Saab Gripen. Ponownie, to myśliwce, nad którymi Stany Zjednoczone Ameryki nie panuje. Nie dorównują zaawansowaniem F-35. Mimo to są one wciąż na tyle potężne, by zapewnić Europie utrzymanie powietrznego zagrożenia. Nawet przy utracie dostępu do F-35 to zagrożenie nie będzie już tak duże jak dawniej. Gdyby Trump aktywował którykolwiek wyłącznik F-35, Stany Zjednoczone Ameryki również miałyby problemy. Mimo że samolot jest efektem współpracy między Stany Zjednoczone Ameryki a europejskimi partnerami z NATO, większość produkcji niezbędnej do jego budowy ma miejsce w Stanach Zjednoczonych. Głównym producentem jest Lockheed Martin, a wiele wspierających komponentów również powstaje w Stany Zjednoczone Ameryki lub u zatwierdzonych przez Amerykę kontraktorów. Pomyśl, co to oznacza z ekonomicznego punktu widzenia. Jeśli Trump zniszczy europejskie F-35, zniszczy zaufanie, które umożliwiło istnienie tej platformy. Po raz pierwszy zawiedzeni przez Stany Zjednoczone Ameryki, kraje europejskie zaczęłyby rezygnować z zakupu F-35, stawiając na własne projekty samolotów bojowych. Wyobraź sobie, że Niemcy anulowały swoją umowę z Lockheed Martin na 35 F-35, o których wspomnieliśmy wcześniej. To oznacza 9 miliardów utraconych kontraktów od razu, a to byłoby dopiero początek. Każdy F-35 kosztuje od 82,5 do 109 milionów dolarów, zależnie od modelu. Lockheed Martin spodziewał się mieć około 600 z nich w Europie do 2035 roku. Utrata tego biznesu doprowadziłaby do wielomiliardowych strat firmy, skutkując masowymi zwolnieniami i poważnymi problemami dla amerykańskiej gospodarki. Są przesłanki, że kraje europejskie już zaczynają unikać F-35. Portugalia planowała przeznaczyć około 6 miliardów dolarów na zakup myśliwców F-35, aby zastąpić nimi starsze samoloty w swoim lotnictwie. Jak donosi Business Insider, 14 marca Portugalia zaczyna mieć wątpliwości co do tego zakupu. Przyczyną jest niepewność polityki Stany Zjednoczone Ameryki, co odzwierciedla nastroje na kontynencie. Wielu Europejczyków nie wierzy, że mogą zaufać administracji Trumpa w dotrzymaniu obietnic złożonych przez Stany Zjednoczone Ameryki zarówno przed, jak i podczas kadencji Trumpa. Obserwują również, jak Trump krytykuje NATO i zmienia zdanie na temat swojej polityki wobec Ukrainy, co tylko zwiększa niepewność. Jak te narody mogą współpracować z krajem, który wydaje się zmieniać kierunek na co tydzień? Nieufność może być decydującym czynnikiem dla F-35 w Europie. Kraje korzystające z platformy mogą nie być skłonne czekać i zobaczyć, czy Trump wykorzysta kontrolę nad produkcją w Ameryce do wywierania presji. Po prostu pójdą dalej, anulując zakupy i polegając zamiast tego na europejskich myśliwcach. Poza gospodarczymi kłopotami dla amerykańskiej branży zbrojeniowej, Stany Zjednoczone Ameryki straciłyby jeszcze więcej wpływów na kontynencie, gdzie ich pozycja stała się niepewna w ostatnich miesiącach. Trump może nie być zmuszony do zniszczenia europejskich F-35. Kontynent może zrobić to za niego w przyszłości.
Ale co myślisz o dylemacie z przyciskiem zniszczenia F-35? Czy Trump kiedykolwiek odciąłby Europie dostęp do kluczowych części i konserwacji niezbędnych do utrzymania F-35 w powietrzu? Co by to oznaczało dla przyszłości współpracy między Stany Zjednoczone Ameryki a Europą? Podziel się przemyśleniami w komentarzach. Dzięki za oglądanie.